Hej, witam Was, Sebek z tej strony. Dzisiaj dostałem aż 3 przesyłki. Mam tutaj jedną, którą podejrzewam, że to jest z Cards Zone. Znalazłem na Allegro. Tak mi się wydaje, jest ona z Warszawy, więc zaraz ją otworzę i zobaczymy. Jakoś tutaj trochę grubo jest, bo ja sobie zamówiłem 10 saszetek, ale zaraz zobaczymy, co to takiego. Może się mylę. A jednak aż tak? Okej. Zamówiłem 10 saszetek z Ekstraklasy 14-15 i dostałem wow. <laughs> A nie, czekajcie. Dostałem nawet gratis jakiś. Karteczki. Fajnie zapakowane. Dobra, zobaczymy dalej. Okej, tutaj są raz, dwa, trzy. O, saszetka z Match Attax Extra. 4, 5, 6. No kurde, masakra. Takiego gratisa mi dali? 6, 7, 8, 9, 10. Jest 10 saszetek. Saszetki są w bardzo śmiesznej cenie, bo po złoty 50. To w ogóle jest cena 3,90. Ja je kupiłem za złoty 50. Oczywiście saszetki są zamknięte, żeby nie było. Wszystko jest pozamykane. Więc no nieźle. 10 saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Te 5 saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Powędrują sobie gdzieś tam i niedługo się dowiecie gdzie. Te sobie zostawię. 5 są dla mnie. O, jest i Gareth Bale. Niezły. Match Attax Extra 2010-11. Tego jeszcze nie otwierałem na moim kanale. Bardzo dziękuję. Cards Zone, przypominam. Bardzo fajna firma. Przez przypadek ich znalazłem. No i dostałem, wow, i dostałem jeszcze w gratisie karty. No nieźle. Zaczyna mi się ta firma bardzo podobać. I co ja tutaj dostałem? Star Spieler Petric. No to jakaś starsza edycja z Match Attax. No nieźle, nieźle. Match Winner. Krupkę.
<laughs> Jeszcze karty w idealnym stanie, w koszulkach. O, Herta, no to akurat mam, ale nieważne, przyda się. Wow! Game Changer, Tevez z Juventusu. No co za... <laughs> No niezły gratisik. Goal stopper. I tutaj mamy Johnson, Adam Johnson. Kurde, no nieźle. Patrzcie, jakie gratisy dostałem. W ogóle jakaś taka twarda ta karta. No nie, wydawało mi się. No i cóż, no ja Wam polecam. Naprawdę świetna firma. Kupiłem 10 saszetek po złoty 50 i dostałem jeszcze karty w gratisie i saszetkę, którą sobie kiedyś tam otworzę. Card Zone, przypominam jeszcze raz. No i co? To by było na tyle. W następnym filmiku otworzę sobie te 5 saszetek. Będę szukał jakichś fajnych kart. Ja nie mam jeszcze całej kolekcji, jak widzieliście. Także co? Zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.